Wspomnieliśmy o butach, że są ważne podczas wakacyjnej podróży, zwłaszcza gdy jakąś część drogi musicie zrobić pieszo i to całą rodziną. No to tu w Sports Direct znaleźliśmy całą ścianę butów trekkingowych, czyli chyba najbardziej odpowiednich, Elizo, prawda? Do tego, żeby podróżować.
Tak. Zdobywać szczyty.
Też, no bo przecież jeżeli taka podróż jak wasza odbywała się przez cały glob, no to też mieliście szczyty po drodze. <laughs>
Tak, mieliśmy takie momenty, ale nie tylko na zdobywanie szczytów, kiedy pada deszcz i na przykład nawet taka nawierzchnia jest błotnista, to fajnie dzieciakom czy nam założyć takie buty trekkingowe.
Mhm.
Obecnie te buty są tak dobrze produkowane, że mają fantastyczne membrany, które nie przeciekają.
Mhm.
Bywają i takie buty, w których możemy stać godzinę w kałuży i woda się nie dostanie do środka, czyli nie trzeba brać kaloszy. Bierzemy sandały sportowe i takie buty do plecaka.
I to wszystko.
I to wszystko. Ja na cały rok miałam właśnie takie buty i jedną parę sandałów.
Ktoś wam doradzał przed tą podróżą, co zabrać?
Nie, czytaliśmy dużo blogów i tym też bym radziła się posiłkować, bo zwłaszcza podróż z dziećmi może być czasami taka ciężka do zrealizowania, a różne wskazówki podróżników takie z życia wzięte naprawdę pomagają. Pomagają też ograniczyć te kilogramy w plecaku. Mogę jeszcze dodać, ważną rzeczą jest kurtka przeciwdeszczowa i fajnie, żeby ona była leciutka.
Mhm.
I też dobrze, gdyby była w jaskrawych kolorach. Gdy się już coś stanie gdzieś, będzie nas widać w takiej kurtce.
No tak.
Sprawdzajmy ich przepuszczalność wody. Jak długo taka kurtka nie spowoduje, że woda dostanie się do naszych ciuchów. Zawsze taką kurtką też można przykryć sobie plecak, jest dodatkowym zabezpieczeniem.
No tak, w podróży dookoła świata takie elementy są ważne, bo kurtka może posłużyć rzeczywiście za ochronę do rzeczy, które są nam podczas tej podróży niezbędne. A powiedz, podczas takiej podróży jest coś, o czym wiesz, że już naprawdę nie warto tego brać, chociaż każdy myśli, że to jest potrzebne?
Pasta do zębów, szampon, jakiekolwiek płyny, które ważą, a są kompletnie niepotrzebne, bo na drugim kontynencie, na drugiej kuli, części kuli ziemskiej, pomyliłam się, kupimy to samo, naprawdę nie ma sensu tego nosić.
Mhm. Czyli to sobie odpuszczamy.
Wszystko jest, tak, naprawdę teraz w sklepach, w tych nawet najbiedniejszych krajach kupimy wszystko i w aptekach, i w sklepach, także nie woźcie tego ze sobą.
Zobaczcie, jak ważne są takie porady tych, którzy już doświadczyli takiej podróży dookoła świata i mogą nam pomóc w organizowaniu naszej.